Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać na temat wody, czystej wody, dlaczego warto pić wodę, dlaczego trzeba pić wodę i jaką tak naprawdę wodę pić. A bohaterem naszego dzisiejszego krótkiego odcinka będzie filtr, system oczyszczania wody eSpring, który jest produkowany przez firmę Amway. Ok. To, że pić wodę powinniśmy, to wszyscy o tym doskonale wiemy. Nasze ciało składa się z ponad 70% z wody, w związku z tym, że nasz organizm sam wody nie produkuje, no musimy ją w jakiś tam sposób dostarczać i najlepiej dostarczać ją pić poprzez bezpośrednie picie wody, ponieważ tyle wody, ile pijemy, tyle mniej więcej wody w ciągu dnia wydalamy. Dlatego trzeba tą wodę, zapasy tej wody w organizmie uzupełniać. Ile wody powinniśmy pić? Badania potwierdzają, że jest to mniej więcej 1 litr na 30 kg masy ciała, w związku z tym każdy może sobie to przeliczyć. Ważne jest, żeby wyrobić sobie nawyk, żeby tą wodę pić systematycznie, ponieważ bardzo często dzieci szczególnie tu mają, chociaż dorośli również, spotykamy się z taką sytuacją, że ktoś przychodzi i mówi: daj mi szklankę wody, bo bardzo mi się chce pić. To jest taki sygnał ostrzegawczy, że w organizmie zaczyna już tej wody brakować. Dlatego proponuję wyrobić sobie właśnie nawyk, o którym powiedziałem, picia wody systematycznie, czystej wody, szklanka, łyk, dwa łyki można odstawić i za chwilę zrobić dokładnie to samo. No i przez noc wypić tyle płynu, tej wody, ile powinniśmy pić. Pijemy również kawę, herbatę. No, jeśli chodzi o kawę, to ja bym nie wliczał jej do tej ilości wody. Natomiast jeśli chodzi o herbatę, powiedzmy jakieś kompoty, zdrowe soki, tak, zdrowe soki, jak najbardziej, natomiast daleki jestem od polecania wszystkim wszelkiego rodzaju napoi koloryzowanych i zawierających bardzo dużą ilość cukru. Ok. Słuchajcie, jeśli chodzi o system oczyszczania wody eSpring, ja za chwilę będę mówił, pokażę Wam, jak on działa, ale najpierw pokażę Wam, z czego się składa. Widzicie, że tu jest obudowa. W środku jest sekretny składnik, sekretny element tego filtra, mianowicie wkład filtra. Ja pokażę Wam wkład filtra, który jest używany już rok czasu. Rok czasu, ponieważ ten system sygnalizuje, że po roku czasu lub po przefiltrowaniu 50 lub 5000 litrów wody należy ten system wymienić. Tu jest wskaźnik, tu jest Na wyświetlaczu pokazywane jest to wszystko. Tak? Mamy wspornik filtra i sam filtr, który wyposażony jest w lampę ultrafioletową. I cóż to jest za cudo? Proszę Państwa, to jest filtr wykonany ze sprasowanego, to jest sprasowany blok węgla wykonany ze spalonych orzechów kokosowych, które dadzą największą porowatość. Dzięki temu on usuwa zanieczyszczenia około 60 razy mniejsze od włosa ludzkiego. Włos ludzki to jest około 30 mikronów. Bardzo, bardzo łatwo sobie to wszystko przeliczyć. Powierzchnia filtrująca tego filtra po rozłożeniu to jest około 96 boisk piłkarskich. Nie pomyliłem się. To jest ponad około 50 tysięcy metrów kwadratowych. W związku z tym mamy pewność, że zanieczyszczenia dużo, dużo mniejsze, tak jak powiedziałem, około 60 razy mniejsze od włosa ludzkiego będą usuwane przez ten filtr. Dodatkowo jest tutaj lampa ultrafioletowa. I teraz co ten sam wkład daje nam, jeśli chodzi o wodę kranową? On usuwa około 160 zanieczyszczeń, które występują w wodzie. To nie znaczy, że w szklance wody, którą Państwo pijecie, muszą być wszystkie te zanieczyszczenia. To jest w zależności od tego, gdzie Państwo mieszkacie. Te zanieczyszczenia są różne, ale one występują. No i ten wkład usuwa te zanieczyszczenia, pozostawia wszystkie minerały. W związku z tym macie Państwo pewność, że pijecie wodę oczyszczoną z zanieczyszczeń, a jednocześnie wodę, która nie jest pozbawiona soli mineralnych, czyli tych minerałów, które powinny w wodzie występować. Między innymi sole wapnia, które niektórym bardzo przeszkadzają w domu, ja się nie dziwię, ale one są bardzo potrzebne, ponieważ jeśli woda jest pozbawiona soli wapnia, czyli nie ma tego kamienia w wodzie, jest woda bardzo, bardzo miękka, wówczas jesteśmy narażeni na wszelkiego rodzaju choroby układu krwionośnego, choroby serca. Jest to potwierdzone w badaniach, na pewno gdzieś tam sobie poszukacie, jak to wygląda, jeśli chodzi o te badania. I tutaj pokażę Państwu tak, po pierwsze, filtr po roku czasu, tak? Natomiast ja mam tutaj nowy wkład filtra, przepraszam, że się troszeczkę odwracam do Was, ale nowy wkład filtra, zapakowany, świeża przesyłka, ponieważ u siebie będziemy za chwileczkę ten wkład wymieniać. I jak on wygląda? Proszę, zwróćcie uwagę. Tak, ja go otworzę, ponieważ on i tak będzie za chwilę używany. I pokażę Wam, jak to wygląda, jeśli chodzi... O, ciężko schodzi.
Tak wygląda nowy, tak wygląda używany przez rok czasu. To jest filtr z Gdyni, tu gdzie my mieszkamy, w okolicach Trójmiasta również tak samo wygląda i podejrzewam, że gdybyśmy zamontowali to u Was w domu, będzie dokładnie tak samo wyglądało. Tak? Odłóżmy sobie ten filtr i ja chciałbym Wam teraz pokazać skuteczność tego systemu oczyszczania wody, ale muszę to zrobić w taki sposób, że najpierw Państwu pokażę coś takiego. To chyba wszyscy znamy. Jest to dzbanek przelewowy z filtrem, tak? Ma tutaj filtr, żeby nie było widać, że jest filtr, tak? I teraz, proszę Państwa, zróbmy jedną rzecz. Ja mam tutaj wodę, jak widzicie, zabarwioną na niebiesko. To nie jest płyn zimowy do samochodu, tylko barwnik spożywczy, który jest bezpieczny, ale woda widać, że jest niebieska. I zróbmy sobie jedną rzecz. Spokojnie tutaj wlejmy tą wodę. Ona nam będzie ciekła i zobaczymy, na ile odfiltruje nam ten dzbanek filtrujący tą wodę. Chodzi o to, żeby Państwu pokazać, jaka woda, jaki kolor wody przede wszystkim będzie. I nie wiem, czy to już jest widoczne. Jeszcze chyba nie. Ale za chwilę ten dzbanek się napełni na dole. Może ja tutaj pokażę. Czy tu nie mamy przypadkiem tej wody niebieskiej? O, tak zasłonię kartką. Widać, ta woda jest w ogóle nieoczyszczona. I teraz jest pytanie, jaka skuteczność jest takiego dzbanka? Co on usuwa? Nie wiem. Na pewno nie usuwa koloru. W związku z tym, co usuwa jeszcze? Ok, tą wodę sobie wylejemy. A, wylewam tutaj już do zlewu. I teraz, proszę Państwa, o zgrozo bardzo często dzieci wyposażamy w tego typu butelki. Butelki, nie reklamuję żadnej firmy, butelki, które mają oczyścić wodę z zanieczyszczeń. Widzicie, jaki kolor wody jest? To jest dokładnie ta sama woda, która jest tutaj, po prostu jest przelana. I zróbmy właściwie może nie tą szklankę, bo w tej szklance nie będzie specjalnie widać, ale mamy tutaj taką szklankę przezroczystą bardzo. Ok, tak. Wyciśnijmy sobie troszeczkę tej wody. Tutaj również jest wkład węglowy, tak? I w tych obu filtrach jest po prostu luźny węgiel, który ma usunąć zanieczyszczenia. Proszę bardzo. Tu mamy szklankę. Woda jest dalej niebieska. Tu jest woda dalej niebieska. Spróbujmy sobie to przysłonić, żeby to było widoczne. Tak? Widzimy różnicę między tą wodą a tą wodą, praktycznie nie ma żadnej różnicy. Tak? Ona jest dokładnie takiej samej barwy. Ok, i teraz odstawmy to tak, a ja Państwu pokażę, jak działa ten filtr. On nam będzie troszkę hałasował. Tak. Mamy włączony filtr.
Włączamy pompkę i teraz uwaga, to jest pompka akwaryjna, w związku z tym ciśnienie, które tutaj mamy, ono nie będzie takie jak w wodzie, jak w kranie, ponieważ jeżeli filtr jest podłączony, tak jak tutaj u nas widzicie, jest wylewka i jest podłączony ten filtr, ciśnienie wody jest około, <clears throat> inaczej, nie ciśnienie wody, a ilość przefiltrowanej wody jest około 3,5 litra na minutę. W związku z tym ta woda leci normalnym <clears throat> strumieniem. I proszę bardzo, zwróćcie uwagę, jaka woda leci tutaj. Tu mamy niebieską, tu mamy niebieską, a tutaj leci biała woda. Wystarczy sobie wybrać. Proszę Państwa, mając ten filtr, nie wyrzucamy, nie kupujemy i nie wyrzucamy o 3333 butelek plastikowych o pojemności 1 litra. Wróć, 1,5 litra. W związku z tym zastanówcie się, jaki mamy wpływ na ochronę środowiska. Koszt tego filtra, jeśli chodzi o przefiltrowanie wody, to jest to dostępne na stronach internetowych. My również możemy gdzieś tam Państwu te informacje przekazać. Proszę zastanowić się, jaką wodę pijecie. Czy pijecie wodę taką, czy pijecie wodę czystą, zdatną do picia, oczyszczoną z zanieczyszczeń, natomiast nie pozbawioną minerałów. Dziękuję bardzo.